W zadaniu 23 mamy podany wzór estru, cynamonianu benzylu i musimy na początku ustalić, z jakiego chlorku kwasu karboksylowego i z jakiego alkoholu możemy otrzymać taki ester. W tekście mamy podaną informację dotyczącą estryfikacji z udziałem chlorków kwasowych, czyli chlorek kwasowy plus alkohol. Otrzymujemy w wyniku tego ester plus HCl. I jeszcze jedna ważna informacja. Chlorki kwasowe otrzymuje się poprzez podstawienie grupy OH kwasu karboksylowego atomem chloru. To jest wszystko, co jest nam potrzebne do tego zadania. Jak patrzymy na wzór tego estru, to możemy wskazać część pochodzącą od kwasu i część pochodzącą od alkoholu. A zatem możemy łatwo sobie zapisać, że ester ten pochodzi od takiego kwasu i takiego alkoholu. Jeśli chcemy stworzyć wzór chlorku kwasowego, to tak jak w tekście jest napisane, jedyne co musimy zrobić, to zamienić grupę OH w tej cząsteczce na atom chloru. A zatem wzór tego chlorku będzie wyglądał następująco, a wzór alkoholu po prostu przepisujemy i zadanie gotowe. W następnym zadaniu przydadzą nam się wzory kwasu i alkoholu, które wcześniej narysowaliśmy i musimy teraz wybrać odpowiednie wzory spośród narysowanych. Cynamonian benzylu powstaje zarówno w reakcji chlorku kwasowego z alkoholem, jak również w reakcji związku A ze związkiem F. To jest ten kwas i alkohol, który mamy narysowane. W środowisku zasady sodowej cynamonian benzylu ulega hydrolizie, a pamiętamy, że produktami hydrolizy zasadowej estru jest sól kwasu karboksylowego oraz alkohol, więc jednym z produktów jest związek B, ponieważ to jest sól kwasu karboksylowego, który mamy narysowany. Po prostu zamieniamy atom wodoru na atom metalu i mamy wzór soli. Zadanie gotowe. Do zobaczenia w następnym zadaniu.